Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nie mam nakazu pańskiego co do dziewic, lecz daję radę jako ten, który wskutek doznanego od Pana miłosierdzia godzien jest, aby mu wierzono. Uważam, iż przy obecnych utrapieniach dobrze jest tak zostać. Dobrze to dla człowieka tak żyć. Jesteś związany z żoną, nie usiłuj odłączyć się od niej. Jesteś wolny, nie szukaj żony. Ale jeśli się ożenisz, nie grzeszysz. Podobnie i dziewica, jeśli wychodzi za mąż, nie grzeszy. Tacy jednak cierpieć będą udręki ciała, a ja chciałbym ich wam oszczędzić. Mówię wam, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, którzy mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, którzy płaczą, tak jakby nie płakali. Ci zaś, którzy się radują, tak jakby się nie radowali. Ci zaś, którzy nabywają, jak gdyby nie posiadali. Ci, którzy używają tego świata, jak gdyby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata. Oto Słowo Boże. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego ojca. Król pragnie Twego piękna, on Twoim Panem, oddaj mu pokłon. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do ciebie dziewice jej druhny. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Wiodą je z radością i w uniesieniu, wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie twoi zajmą miejsce twoich ojców, ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Tobie, Panie. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Tobie, Chryste. Każdy człowiek przy zdrowych zmysłach, mający ocenę rzeczywistości, wie, że życie tu na ziemi przemija. Nie trzeba do tego wiary, nie trzeba nie wiadomo jakiej wiedzy, by, tego, by z tego doświadczenia skorzystać. Że człowiek się rodzi, dojrzewa, starzeje, umiera. I czasem zadziwia nieroztropność ludzi, którzy wiedząc o tym przemijaniu, w ogóle jakby sobie z tego nic nie robią, tylko żyją chwilą, jakby potem nie miało być nic. Ale gdy patrzymy na ludzi, którzy się mienią jako niewierzący, widzimy często, że jest w nich jakiś lęk przed tym, co będzie potem. Choć uporczywie nie chcą przyjąć Bożej nauki o życiu wiecznym, to boją się, nie wiem, iść na cmentarz, jakichś duchów, jakichś zmor, jakichś sił. Gdzieś wyczuwają z głębi serca, że istnieje świat duchowy, ale próbują wmówić sobie i zakleić sobie te wszystkie pragnienia teorią o tym, że tylko ta chwila jest ważna. My, jako ludzie wierzący, przychodzimy tu z tą świadomością, że jesteśmy w drodze, że życie przeminie to dosyć szybko i że ta obietnica, którą Jezus dał, dotyczy wieczności, nieskończonej ilości lat. I gdybyśmy mieli to do siebie przyłożyć, chwilę szczęścia tu na ziemi, ze szczęściem, o którym Jezus mówi, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg przygotował tym, którzy Go miłują, no to nie ma się czym za bardzo martwić, nawet jak boli, jak ciężko, byle nie zgubić kierunku drogi, byle iść we właściwą stronę. A niestety w praktyce całe rzesze ludzi ochrzczonych, którzy od czasu do czasu jeszcze uczestniczą w jakiejś liturgii, którzy jakieś tam modlitwy odmawiają, skupiają się tylko na tym, co tu na ziemi i dokonują odwrotnych wyborów. Iluż to spośród nas akceptuje sytuację grzechu, nieuczciwości, nieprawdy, niemoralności. Już to się dziś tak powszechne staje, że Ewangelia Ewangelią, a to, że ludzie żyją jak żyją, że bez związku, bez sakramentów, w jakichś związkach, że nieuczciwie rozliczają swoją rzeczywistość, że nie żyją w prawdzie, to wszystko się jakby daje pogodzić. Naprawdę się nie da pogodzić. Ale to jakby świadczy o małej wierze w to, o czym Jezus mówi. Wiele razy w Ewangelii Jezus nas przenosi dalej, czyniąc jakiekolwiek znaki, mówiąc cokolwiek, cały czas mówi o tym, co będzie na wieki. O tym, byśmy, mając wolną wolę i możliwość decydowania, tak przeżyli ten krótki czas na ziemi, tych maksymalnie tam stu lat, albo wiele mniej, aby stanąć na progu wieczności gotowymi do szczęścia, aby nie zgubić tu po drodze tej relacji z Bogiem. I trzeba dużego wysiłku wśród tych różnych powabów świata i podszeptów złego, żeby trzymać się właściwej drogi. Dlatego człowiek wierzący, który nie przychodzi słuchać słowa i nie karmi się Eucharystią, zgubi się. Potem według własnej interpretacji próbuje rzeczywistość widzieć, ocenia jak chce, gdy nie słucha Bożego prowadzenia. Jakby istotą naszego trwania przy Bogu jest to, że my, że my słuchamy, co On mówi i nie my Mu mówimy, co ma zrobić. Jak to często w modlitwach jest. Wiemy, co chcemy. Daj mi zdrowie, daj mi pieniądze, daj mi zgodę i tylko się doklej do mojej rzeczywistości. To odwrotnie. To Bóg mnie prowadzi do szczęścia. I wtedy, gdy boli, mówi, wytrzymaj, nie zaciśnij serca. Gdy cię spotyka krzywda, nie miej sobie odwetu. Jezus, mówiąc o tych szczęśliwych, którzy są ubodzy, którzy płaczą, którzy są prześladowani, właśnie wysuwa jakby naszą uwagę trochę dalej. Tu na ziemi nie ma jeszcze nieba. Tu na ziemi doświadczamy skutków grzechu swojego i innych. Grzech nie jest dziełem Boga, jest owocem niewierności Bogu. Ale nie ma co wpadać w panikę, nawet gdy zło ryczy na ziemi, ale przylgnąć do Jezusa, przylgnąć do Jego krzyża. Samemu tak żyć, by iść w kierunku spotkania z Bogiem i ku szczęściu wiecznemu i by jeszcze innym dodawać w ten sposób otuchy i pokazywać drogę swoim przykładem.
Paweł to przypomina, gdy Koryntianom mówi, że przemija postać tego świata, rzecz oczywista. Ludzie skupieni na szczęściu tej chwili, gdy odczuwają sobie pragnienia bycia ze sobą i zakładają rodzinę, wszystko to jest od Boga dane, by przekazywać życie, by człowiek istniał na ziemi, ale skupiają się czasem na rzeczach nieistotnych, na przeżywaniu radości chwili. Paweł mówi o tym, że to wszystko przeminie. Trzeba więc tak żyć, by korzystanie z tej ziemi nas nie uczyniło jej niewolnikami, ale by ona nam była poddana po to, byśmy mogli świadczyć miłość i przez to świadczenie miłości byli do Boga podobni. To jest zmaganie, ale ono jest warte tego, co nam Bóg obiecał, bo odpowiedzią na tęsknotę naszego serca jest On sam i bycie z Nim jest szczęściem nieba. Przychodzimy na Eucharystię, choć nam się czasem nie chce, choć jesteśmy rozproszeni. Próbujemy słuchać słowa, by nas Pan Bóg naprowadzał, byśmy w tych, wśród tej fali różnych informacji docierającej do naszej głowy umieli wybrać to, co właściwe, mieli wrażliwość na prawdę Bożą. I po to przyjmujemy Jezusa w Eucharystii, by, by mieć siłę przy Nim trwać. Bóg konsekwentnie nas chce ocalić, ale zawsze ostatnie słowo należy do nas, bo w miłości nie ma przymusu. Prosimy Cię, Panie, który tyle zrobiłeś dla nas, by dać nam zbawienie, który nieustannie nas pouczasz i ostrzegasz, by nasze serce drgnęło w końcu i chciało przyjąć Twoją prawdę i byśmy sami żyjąc byli wyraźni, byśmy się nie rozmywali w tym bałaganie świata, ale byśmy byli wyraźni przez trwanie przy Tobie, byśmy w ten sposób odbijali Twoje światło dla tych, którzy się gubią w ciemnościach. Daj nam, abyśmy trwali przy Tobie, ocalili życie przez Ciebie i abyśmy innym do Ciebie wskazywali drogę. Amen.